Pytania, ale siemano, siemano, to ja, Mokry Suchar. Witam was bardzo serdecznie. Pierwszy raz wyspany, tak nawet nieźle, nawet nieźle wyspany. Można powiedzieć, że tak wyspany mógłbym robić demona, ale za późno wstałem, żeby go robić, więc dzisiaj nie zrobię. E, ale naprawdę pierwszy raz wyspany od dwóch tygodni, czuję się naprawdę fajnie, no nie? Wstałem dzisiaj o piątej, e, pożyłem sobie do dziewiątej, poszedłem znowu spać i teraz jestem wyspany. Co to za klipek? To ten z Arkadio?
Okej. Czyżby? Czyżby? Tak jest! To chyba but Mamona! <laughs>
<laughs> Skąd?
To chyba but Mamona, ludziska! Ale jaja! Mamo, no dawaj buty Lukiego, złodzieju!
<laughs> Mama za buty Lukiego, ale co pomylił? Pomylił buty, jak zakładał rano? Z tego co ja słyszałem, to tam była generalnie mocna n***ba. Tam była mocna n***ba z tego co słyszałem, że tam panowie mocno poszaleli. Ja słyszałem, że to naprawdę grubo było. Yy, on w***ał swoje ciuchy w krzaki podobno, a myślałem, że, że nie było takich lików. Ja nie chciałem likować, ale też tak słyszałem, no, że, że tam była mocna jeba. Widziałem też, że Multi wczoraj był jakiś wywód o Antosiach, który miał pięć rozdziałów. To w ogóle też y, muszę sobie zobaczyć zaraz. Tragedia ci twoi widzowie, Nikola Jabo. Czat Suchara to takie k***, nie wiem co z nimi jest nie tak. Ja tam nic nie piszę i nagle napisałem X D, oni tak mulciara dziwka szpta. Czat Suchara, jak tam na Twitchu u mnie to człowieku było każde community jakie istnieje w, w człowieku na Twitchu, no nie? Każde community, ona pisze czat Suchara. To było k***a sto pięćdziesiąt osób, ona mówi człowieku czat Suchara. Ale bitwa, bitwa, bitwa widzów Multiego z widzami Gucia jest potężna po Antosiach. Ale to chyba Multi uspokajał wczoraj, więc chcę zobaczyć, co tam Multi w sumie gadał. A właśnie, muszę opłacić tą fakturę za statuetki. Dobra, bo potem zapomnę. Opłacę to. Faktura statuetki, trzydzieści jeden tysięcy złotych. Opłacam to. Wysłane! trzydzieści jeden tysięcy złotych za statuetki. A jeszcze trzeba zamówić kolejne dwie. A, i w ogóle yy, ten... Opowiadałem wam, że ktoś z***ał statuetkę xayoo, no nie? Ktoś z***ał, czy opowiadałem, czy nie? Nie wiem. Ale ktoś z***ał statuetkę xayoo. Yy, jak był w tej strefie, gdzie było jedzenie i picie. Yy, i znalazła się. Była gdzieś odłożona w rogu sali. Yy, tak kompletnie k***wa gdzieś yy, ukryta w ogóle pod jakimś stolikiem. Nie wiem, ktoś musiał zajebać, coś chce porobić i odłożyć totalnie w, w kąt. Więc, więc się znalazła. Także każda statuetka też się znalazła. Trzeba tylko jeszcze dwie domówić dla, dla Overpowa i Slayproxa. Słuchajcie, w przyszłym roku kurwa, jakby, jakby się udało zebrać więcej ten, więcej pieniędzy, to wiesz, to jak to się nazywa? To idziemy kurwa do tego hotelu w przyszłym roku, do Double Tree by Hilton na, Na, na wale mię-, miedzeszyńskim. Idziemy, kurwa, do takiej sali konferencyjnej, do sali balowej, która jest na dwa tysiące osób. Wiadomo, że nie wykorzystujemy jej całej, ale robimy, kurwa, wielką scenę, wielką, kurwa, diodę i człowieku się bawimy, no nie? Jak będą pieniądze i tak dalej, to wiesz, no to idziemy, kurwa, tutaj i, i można się, można się bawić, no nie? Można się bawić, to jest większe, wyższe, trochę za duże to imo, ale nie, to jakby, wiesz, to można sobie rozdzielić. Na przykład my teraz salę też mieliśmy większą generalnie jak coś, no nie? Jakby my mieliśmy większą salę, tylko ją sobie rozdzieliliśmy, dobudowaliśmy ścianę i, e, i wiesz, i rozdzieliliśmy. Nie za dużo jak na sto osób. Nie no, mi się e, marzy nie sto pięćdziesiąt osób, tylko na przykład tak dwieście pięćdziesiąt, no nie? Że jakby dużo osób brakowało mi jeszcze na, na tej gali. Czy, na, czy ubiór będzie narzucony bardziej rygorystycznie w przyszłym roku? Rozkminię to możliwe, że tak, no bo mało osób jakby, mniej osób niż myślałem się pojawiło nie w ubiorze, więc w przyszłym roku już będzie można było zrobić obowiązek, no. Bo to też wydaje mi się fajne, bo jakby tutaj trochę, wiesz, aferowo wyszło, w przyszłym roku już bym chciał, żeby to wyszło jeszcze lepiej, żeby też lepiej to działało dla sceny, bo jakby ludzie o tym nie myślą, ale jak robimy streama, którego ogląda dwieście tysięcy osób, to dla ludzi z branży, dla ludzi z agencji, z domów mediowych, to wygląda dobrze, jak jest ładnie, jak jest w miarę kulturalnie, jak jest trochę śmiesznie, ale jest też, wiesz, właśnie elegancko. Dla, na ludziach z branży, takich poważniejszych, którzy mają pieniądze, to robi w pewien sposób wrażenie, no nie? Ja robiąc Antosie, mogę pozytywnie razem z, ze streamerami, którzy przychodzą, pozytywnie wpływać na całą scenę Twitch T V. Bo na przykład ktoś z jakiejś agencji, dzięki temu, że zobaczy takie wydarzenie, zrobi na nie wrażenie, może tym razem, zamiast wykupując reklamy na YouTubie, przyjdzie też i wykupi reklamę na Twitchu, no nie? Jakby fajnie, gdybyśmy mieli, wiesz, <laughs> gdyby ludzie o nas pamiętali, gdyby ludzie pamiętali o Twitchu, no nie? Bo, a właśnie, e, mam ten, mam zarobki, mam zarobki pokazane z Antosi, e, więc proszę Państwa, proszę Państwa, stream, który miał w piku sto osiemdziesiąt osiem tysięcy widzów, średnia sto trzydzieści dziewięć, miał prawie milion osiemset tysięcy wyświetleń na żywo, zarobił, uwaga, uwaga, z reklam czterysta dwadzieścia jeden dolarów, więc no tak, no prawie się zwróciło z reklam, jest naprawdę, jest naprawdę nieźle, jest nieźle. E, także z tych reklam mogę sobie kupić półtorej Antosia. No, także fajnie było, jakby wiecie, no jakby w przyszłości jednak te reklamy się pojawiły na Twitchu. Jakby panowie, k***a, y, ja mam statement taki, co do ubioru bungee czy coś. E, szkoda, że wiesz, szkoda, że, że, że nie przyszli ubrani e, w ten strój wieczorowy, no bo pisałem w zaproszeniu, że obowiązuje strój wieczorowy, e, ale byli ludzie, którzy przyszli w stroju wieczorowym, a wpłynęli na całą galę e, i gorzej i, i też wydaje mi się, że dużo więcej, dużo bardziej szacunku do mnie nie okazali niektórzy, więc ja na przykład nie jestem zły. No i tyle, kurwa, no nie? Spoko, no w przyszłym roku po prostu przyjdą już w garniaku i <laughs> słuchaj, no koniec rozmowy. Kiedy podsumowanie kosztów Antosiów? Jak już wszystko powysyłam, mam dzisiaj podostać albo jutro wszystkie faktury jeszcze. No i pewnie będzie można podsumowywać, bo, bo to już będzie raczej tak wszystko, no. Kajsen siedemset siedemdziesiąt K pobijemy to kiedykolwiek? Nie, wydaje mi się, że nie jest to możliwe, panie kolego. I tak ten, ten rekord jest duży, no nie? Słuchaj, sto osiemdziesiąte czwarte miejsce w rekordach. To i tak jest dużo jak na bycie, wiesz, polskim streamerem. Za rok Gucio, Boxdel i Wardęga i będzie rekord? Wątpię, aczkolwiek pewnie w przyszłym roku dużo osób będzie chciało wpaść różnych. No, pytanie, pytanie, czy w przyszłym roku to zrobimy, no nie? Bo wiecie, to zawsze jest case o treści. Wyciągniemy lekcje pewne, bo pewne już lekcje są wyciągnięte. We will do it better. Marzy mi się, żeby zrobić event na miejscu, ale Marcin tego nie czuje. Ale może go przekonam, jak znajdę jakiegoś sponsora, żeby to opłacił. No i tyle. Za rok to się pewnie skończymy.
Mhm.
Spokojnie, Marcin zostanie. Reszta mnie nie obchodzi.
Okej, w porządku, Dominik.
Także wiecie, zawsze pozostaje ta kwestia, czy ja jeszcze za rok dalej będę streamerem, który będzie w stanie znaleźć sponsorów i tak dalej. Także trzeba jeszcze się utrzymać przez rok, żeby to zrobić za rok. No bo jak się nie uda tego zrobić, no to, no to lipa, no nie? Także ważne, żeby, żeby ten, żeby się, żeby się utrzymać, żeby to w przyszłym roku zrobić. Ale no pewnie jak się w przyszłym roku zrobi, no to pewnie dużo osób będzie chciało, będzie chciało wbić i tak dalej, i tak dalej. Ale czy to źle? To no, dla samej promocji wydarzenia dobrze. Aczkolwiek no nie chciałbym, wiesz, nie chciałbym y, hien. Widziałeś, co Konop mówił o Delordzie? Widziałem, ja widziałem, widziałem, oglądałem. Oglądałem film Konopa dosłownie minutę po tym, jak go dodał. Co ten Konop mówił? Nie, bo Konop rzucił takim... <clears throat> Ja wiem, że Konop rzucił żartem, bo on tam powiedział, że jeden z prowadzących był źle odebrany i puścił tego klipa, że, że, że wiesz, to ktoś krzyczy, że mnie ciebie frajerze. I ja wiem, że Konop to powiedział w formie żartu, ale powiedział to jak taki chuj żart, to miało taki chuj wydźwięk, yy, że ludzie nie, nie zrozumieją, że to jest żart, bo to nie brzmi kurwa jak żart. I, i on to tak kurwa powiedział, że, że, że wiesz, dla, dla Lorda Opinii to jest, wiesz, yy, to jest niemiłe, no nie, to jest niemiłe. Dobra, potrzebuję, potrzebuję obejrzeć, yy... dobra, tu gdzieś zaczął gadać, oglądam.
U niektórych na przykład ilość, ilość powiedzmy streamów wychodzących poza mm, konwencję zwykłego streama, czyli tam nie wiem, I R L, jakieś turnieje i tak dalej, to jest coś, co definiuje jakby najlepszego streamera, a dla niektórych vibe streamera, y, community, I tak dalej, i tak dalej. No i nie da się tego porównać ze sobą, no bo każdy ma swoje priorytety i jest to zupełnie co innego. Uważam, jeśli chodzi o, o wygraną, uważam, że obydwoje w swoich kategoriach, w swoich gdzieś tam wytycznych zasługiwaliśmy na wygraną.
A, jest coś takiego. Okej.
No i uważam, że mamy powody do radości ze względu na to, że faktycznie jak później, yy, no Boże, Suchar pokazał wyniki w ogóle tam głosowania, no to faktycznie wygrałem w głosowaniu widzów. Yy, Tam bodajże było chyba nawet przewaga siedmiu tysięcy głosów, yy, z tego co dobrze pamiętam, około siedem tysięcy, siedem tysięcy głosów, miałem przewagę yy, widzów. No i to jest duże osiągnięcie. Natomiast y, przez to, że tam y, działało w taki sposób, że była waga, y, czyli jury miało wagę trzydzieści procent, czyli każdy tam y, streamer wybrany chyba do jury był, był po prostu w jury, no to zadecydował jeden głos y, jury, który zagłosował na Gucia. No i co? I za, należą się mu za to gratulacje. No jakby, no streamerzy wybrali, wybrali swojego ulubieńca, więc wygrał jednym głosem, jednym głosem ym, jury. Nie, Łukasz nie był tym, który, bo Łukasz nie był, nie był w jury. Ogólnie nikt ode mnie nie był, no Mati też nie był w jury, więc jakby jego, jego głosy się liczyły jako normalne widzów. Więc, więc tak, y, faktycznie miałem więcej głosów, od, y, ogólnie głosów miałem o siedem tysięcy więcej niż Gucio, natomiast e, wy, zostało, zostało to wygrane przez ten jeden głos jury, przez to, że waga była siedemdziesiąt do trzydziestu, e, więc e, tak to wyglądało. No i tak, i to jest teraz ważne. E, macie prawo mi kibicować, ale nie powinno być takiej sytuacji, że kibicując mi umniej, umniejszacie przeciwnikowi, na przykład nazywając go no-name'em. Ja nie mówię, że to jest każdy, ale mówię to, bo to pewnie pójdzie gdzieś dalej, więc, więc, to, więc chcę to jakby powiedzieć, bo można mi kibicować, można się jakby, wiesz, podniecać
To prawda, no, wi, wi niektórzy widzowie Multiego, ale nie ci z Twitcha, bo ci z Twitcha myślę, że wiedzą, kim jest Gucio, ale ci tacy, wiesz, z TikToka i tak dalej pisali, kto to Gucio, kim on jest? Stary, no hit jak skurwysyn.
i tak dalej, emocjonalnie podchodzić, ale dla mnie, jak ktoś umniejsza przeciwnikowi, nazywając go no-name'em, jest to chujowe. Ja zresztą jak zawsze gdzieś tam wchodzę w, środow- w nowe
Czy jego boli? Nie no, nie, nie myślę, że go boli, ale słuchaj, kogo by kurwa nie bolała? Przegrywasz jednym głosem jury. No, <laughs> skurwysko by mnie to bolało. <laughs>
środowisko, czy właśnie Twitch, czy gdzieś tam kiedyś YouTube, czy muzyka i tak dalej. Zawsze szanuję O G graczy, a Gucio uważam, że jest takim graczem. On streamuje bardzo długo, nie wiem ile dokładnie, chyba z tego co tam ludzie pisali, chyba z dwanaście lat nawet, czy coś takiego.
No.
Nie wiem, czy to jest prawda, sorry, nie, nie, nie jestem pewny. Natomiast zawsze, zawsze gdzieś tam właśnie szanuję tych O G graczy, dlatego że on też, on też jakby za, zapracował na swoją pozycję, więc...
Mam kurczaka. Jest trochę brokuła tutaj.
A ja jestem wdzięczny i jestem też dumny z tego, że udało mi się osiągnąć takie wyniki w takim czasie, ale trzeba oddać szacunek ludziom, którzy pewne rzeczy robili przed nami, formując też, jak wygląda aktualny Twitch. No, skoro ja się sam nazywam w wielu kwestiach trendsetterem, to byłbym hipokrytą, jakbym innych trendsetterów nie doceniał.
Taka prawda. Natomiast ja ogólnie dzisiaj pisałem z Guciem, bo napisałem do niego.
He. Ziomek sam się nazywa trendsetterem. E, k***a, multi, nie napisałeś, tylko ja zrobiłem wam konfę, tak? Beze mnie by się to nie wydarzyło. Ja mam w tym swoje zasługi. Proszę wspomnij o mnie, k***a, błagam.
Odezwałem się do niego prywatnie e, i żeby właśnie wyjaśnić tą sytuację. E, no i przeprosiłem go ogólnie za ten incydent. E, później to rozwinę, ale tam był... Dobra, później to rozwinę. E, no i generalnie Gucio odpisał, że jakby wszystko jest w porządku, że on jakby totalnie to rozumie i że nie da się też zapanować nad każdym i żebym się nie martwił, tam pogratulowaliśmy sobie, jest ogólnie w porządku, także nie ma, nie ma żadnego kwasu, także nie ma, nie ma co w ogóle roztrząsać tego, więc jest w porządku i, i jest git.
Co ty na to, aby na to się dać wszędzie mulciaka wybrał w każdej kategorii? No, skoro robi turniej C S A, no to chyba damy go, no nie? W najlepszym streamerze Counter-Strike'a w tym roku. Tak mi się wydaje, no.
Co te dzieciaki z TikToka, które umniejszają
To żart jak coś, to żart.
Guciowi, nie różni się to niczym. Różni się tylko stroną, którą obierają. Natomiast chciałbym, żeby to też wybrzmiało, bo tak jak mówię, nikt nie ma prawa Guciowi umniejszać i mówić na niego no name, bo działa na tym Twitchu tak, tak długo, że jak widzę, jak ktoś tak pisze, no to to jest dla mnie kurwa mega kurwa. Całe szczęście, no było to mniejszością, ale każdego, kto uważa się za mojego fana i pisał takie rzeczy, bo jakby był prawdziwym moim fanem, to by wiedziałby, że takie rzeczy potępiam i jakby w wielu sytuacjach to podkreślałem, więc ogólnie yy, pierdolić was, jak takie rzeczy pisaliście. Natomiast y, ten shot, co oglądaliśmy, uważam, że jest dosłownie tym samym, y, tym samym, co y, jest dosłownie tym samym zachowaniem, co dzieciaki z TikToka, tylko że robione przez streamerkę i y, o, jest to po prostu branie strony drugiej. To jest dosłownie ten sam poziom. No, wkurwienie się, jakby emocjonalne podchodzenie do tego, że ktoś coś napisał o twoim ulubionym streamerze. To jest dosłownie to samo, k***a. Nie ma różnicy w tym. Y, więc dobra. O, i kolejny rozdział. Kolejny rozdział to jest, mamy tak, wstyd i fałszywi fani.
No zgadzam się, no. Znaczy ja, nie, ja tego... Ja tego nie traktuję na poważnie, no nie? Tak samo jak mnie śmieszą fanboje Gucia, tak samo śmieszą mnie fanboje Multiego. No, wiesz, dla mnie to jest takie śmieszne. Aczkolwiek działa pozytywnie na Antosie, bo dzięki temu Antosie mają zainteresowanie, więc niech się k***a biją, no nie?
No, więc jeśli chodzi jeszcze, rozwijając temat tych yy, przy... co pisali tam Gucia, czy wypisywali do
Ty, w ogóle teraz ten, teraz w ogóle zauważyłem. Antosie tu stoją, ale k***a ładnie świecą.
niego na Instagramie, bo właśnie głównie, a, zapomniałem, bo tam głównie był, był, ja widziałem tego screena właśnie z tym, że Gucio mówił, że ktoś do niego napisał na Instagramie, że Yy, że co?
Fanboy zawsze jest toksyczny? No tak.
Że... A, że kim ty jesteś, oddaj yy, statuetkę, coś takiego. Ktoś do niego tam napisał coś takiego. E, no i chciałbym powiedzieć, <laughs> że to jest wstyd jak chuj. I uważam, że te osoby, które w taki sposób napisały, potwierdzają tylko moją tezę, o którą mielę już od bardzo, bardzo dawna.
Jeszcze nie, Johnson.
Uważam, że niektórzy e, tych streamów moich tak naprawdę nie oglądają i opierają się głównie na jakichś pojedynczych shotach, bo ile razy ja potępiałem takie zachowanie, ile razy mówiłem, że takie zachowanie jest spierdolone i powtórzę, no nie możesz się nazywać moim fanem, jak odpierdalasz takie coś. Bo jeśli ja krytykuję na przykład inne sytuacje bardzo podobne i mówię, że ja jak można być takim spierdolonym, czy na przykład przeskakiwanie do innego streamera na czaty i pisanie tam jego i to potępiam, no to jakbym nie potępił kurwa ludzi z tego community, no to byłbym hipokrytą i dla mnie to jest kurwa gówno jak skurwysyn. I, i po prostu chciałbym, żeby to, chciałbym, żeby to wybrzmiało, bo, bo, bo to jest kurwa żenada.
Gasz, blisko było.
I wiadomo, wiadomo, że tych przyjemów jest mniej, ale oni są zawsze najgłośniejsi, kurwa, zawsze. I mimo to, że w ich głowach oni są dobrze, no bo wiecie, jakby stają w obronie kurwa, streamera i tak dalej, sprawiają, że później ludzie, którzy patrzą z innej perspektywy, jebią mnie i moje community, bo parę przyjemów od, od trzodę i jakby wiesz, i robią mi i całej społeczności pod górkę, że, że, że te powiedzmy tam, nie wiem, załóżmy dziesięć osób, przez to, że są najgłośniejsi, najbardziej odpierdają, są później twarzą k***a, wszystkich, no nie? I to jest chujowe i was za to. Natomiast niestety sytuacja jest taka, że mając tak rozległy fanbase, który tak naprawdę jest na każdej platformie, bo tak jak wspominałem, no ja nie wywodzę się tylko z Twitcha, tylko z wielu k***a rzeczy, no czasami moje słowa siłą rzeczy nie trafiają do wszystkich i stąd się dzieją też takie sytuacje, tak? No bo załóżmy jest stream sześciogodzinny, będą tam jakieś kurwa parę shotów wycięte na TikToka i to jest jakby tylko to ludzie widzą i oni się uważają za fanów, ale jakby nie znają całości i moich, moich jakby wiesz, yy, przekonań, prawda? I po prostu wielokrotnie mówiłem, no że jest dużo takich yy, fanów, którzy się opierają na tych skrótach. E, oni, oni nawet nie wiedzą, że ja wielokrotnie ich cisnąłem za takie zachowanie. Ba! Niektórzy nadal się nazywają mulciarami, pomimo że z trzy lata temu jebałem to, zanim się w ogóle to rozrosło, więc kurwa, no to jakby mówi samo za siebie, no. Dla mnie to jest jakby, wiesz, w momencie, kiedy ja mówię, kurwa mać, ale cringe nazywać się mulciarą, a oni stary się nazywają, no to dla mnie to jest proste, kurwa, że oni w ogóle są oddzieleni kurwa, od rzeczywistości, że nie wiedzą, co się kurwa dzieje. Rozdział czwarty. Druga strona medalu. Więc tak, trzy rozdziały były poświęcone temu, że yy, yy, swoich, natomiast jak już pojechałem po swoim community, no to też wiadomo, trzeba być obiektywnym, nie można przejść obojętnie wobec drugiej strony, bo to nie jest, to jest moim zdaniem, dobra, zaraz wam to, yy, zaraz wam to powiem. To też nie jest tak, że debile istnieją tylko w moim community i odpierają gówno, bo prawda jest taka, że idiotów yy, po różnych stronach jest tak samo, tyle ich w ogóle nie brakuje, kurwa.
Oho! On wjeżdża teraz.
Mm, jakby ja też nie będę teraz zgrywał męczennika i tylko po swoich, Boże, wybaczcie mi, kurwa. Yy, tylko no, yy, prawda jest taka, że yy, <laughs> tyle, ile ja wiadomości dostałem, kurwa, tak, to nawet nie będę komentował. Natomiast wystarczyło yy, też posiedzieć trochę na streamie u, na streamie u Suchara podczas Antosiów, żeby zobaczyć, że to nie było jednostronne, że wiesz, że jakby to, że to nie wyszło tak, że moi widzowie zaczęli, wiesz, je wszystkich i tak dalej, tylko no faktycznie to nie było jednostronne. E, ba, nawet, <laughs> nawet była sytuacja, że w ogóle ktoś przed, przed startem gali kupił boty, które mnie zaczęły cisnąć. Szczerze, podziwiam determinację, szacun, nie? To jest naprawdę certified hater i podziwiam za zaangażowanie. Ja bym w życiu na coś takiego nie wpadł, także szapoba. No i wiecie, jakby moja strona ym, TikTokowa y, może i jakby przeżywa, y, ale najgorsze, co oni zrobią, to zrobią jakiś smutny edit albo napiszą, że Gucio to no name, nie? Y, natomiast też, y, no, nie róbmy też z drugiej strony jakby aniołków i mega wychowanego community, bo jakby wystarczy sobie poczytać Twittera, y, co ludzie piszą i jak na przykład ktoś gdzieś tam wchodzi na, na grupkę i tam losowo rzuca jakiś tam od od kurwy
No to prawda, no myślę, że wyzywanie Multiego i osób wokół Multiego, że było mocniejsze niż, niż, niż ten, niż Mulciary.
i tak dalej, i tak dalej, e, czy tam boty puszcza i tak dalej, i tak dalej.
To prawda.
No to, to też jest mocno odklejenie, jakby trzeba być obiektywnym w tym wszystkim. I ta strona
Ale to nie, nie no to mnie nie jedzie, to tam, ja z Multim gadałem, no mnie nie jedzie, no jakby na streamie moim były wszystkie community, no nie, jakby to po prostu był, był mój kanał, ale to, to, to nie było moje community. Ja nie miałem stu dziewięćdziesięciu tysięcy moich widzów na tym streamie, no nie, jakby, no, to prawda. W przyszłym roku, ja już, ja już podjąłem decyzję, w przyszłym roku na czacie, na Antosiach, moderatora dostanie jeden moderator z każdego większego community. Czyli będzie jakiś moderator od Multiego, będzie jakiś moderator od na przykład Gucia, będzie jakiś moderator od Bungie i po prostu będą mieli zasadę, żeby timeoutować na dwanaście godzin. Yy, I tyle. Jeśli się pojebało, no nie no, no pojebało, nie pojebało, no tak trzeba zrobić, no tak trzeba zrobić, no. Jakby słuchaj, no albo się zachowujesz, no na łączy. Jakby widzowie, ja wam mówię, no ja chcę łączyć community, ja chcę rozwijać k***a, tego Twitcha. Jeśli tego nie akceptujecie, no to k***a, nara, no jakby ja tak se to widzę i tyle, no.
prezentuje całości i właśnie, żeby nie było, ja wiem, że Gucio nie ma nic z tym wspólnego. Nie jest jego wina, ale też nie róbmy z logiki, bo w każdym community, community są niestety przy i zawsze tak było. Tak jak mówię, Gucio zasłużył na swoją pozycję, streamuje kurwa dwanaście czy tam trzynaście lat. E, ja streamuję o wiele mniej, a i tak jestem w miejscu, w którym jestem, więc bardzo to doceniam.
Nie, Garper, nie.
E, szczególnie, że były kurwa wzloty i upadki w mojej karierze, czy twitchowej, czy ogólnej, więc ogólnie jestem bardzo wdzięczny, że tutaj jestem e, i powinniśmy się cieszyć z tego, co jest, a nie skupiać się na tym, żeby umniejszać
Czy widziałem ostatni stream Pasuta? Nie widziałem.
innym, bo nie ma to znaczenia żadnego. Powi- powinniśmy po prostu... Ja, wiadomo, y, ja nie jestem szefem community Gucia, ale mówię do was, więc uważam, że powinniście oddać szacunek y, Guciowi, y, bo naprawdę dobrze, że on wygrał, a nie jakiś k***a, nie wiem, no chciałem powiedzieć teraz dobrze, że nie wygrał jakiś śmieć, ale ktoś by pomyślał, że chodziło mi o wszystkich nominowanych. Nie, chodzi mi o to, że dobrze, że nie ma jakiś, nie była nominowana jakaś k***a, która była mega toksyczna i by wygrała na przykład, no nie?
No to pozdro. Dzięki za statement. Przed kamperami masz spokój, czy jakiś projekt szykują? Projekty, projekty. Ja już też, też mi się to nie podoba, no nie? Że porobiłem kilka rzeczy i teraz ludzie kurwa tworzą jakąś presję, że projekty, projekty. Stary, te projekty robię, robię co akurat mi się nadarzy, co akurat sobie wymyślę i, i tyle, no nie? Ale no wiesz, ja już planuję nawet sobie pewne rzeczy na dwa tysiące dwudziesty szósty już, więc... I to nie są Antosie. Więc no wiesz, gdzieś tam jakieś rzeczy bardziej przyszłościowe też są na przykład robione, no. Ale to nie jest tak, że ja coś będę mówił, obiecywał czy coś, tylko, tylko no gdzieś tam się już pracuje lekko i tyle. Foty. O, tutaj topowa fotka, dobry podwrót. Kto to trzymał? Kto to miał taki rękaw? Co za kobitka trzyma, miała taki rękaw? Delorda ten, czekaj, to jest Kubona stolik. To nie wiem. <laughs> Ten mamon i kukę poprawiający krawat. <laughs> Ja p***. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. O kurwa, jaka, jaka, jaki moment w ogóle. <laughs> To śmieszna akurat fotka. Aha, multi, gameplay guy. Czy oni się tu wyglądają, jakby się w trójkę zapinali w ogóle. Aha, aha. Aha, aha. Aha. Czy on odpalił w starym programie? A jaki jest nowy? Odpal to w zdjęciach? Nie! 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 Kurwa! Znowu się to dzieje! Nie! Nie! Nie!